Jedną z nowości Prologica na sezon dwa tysiące piętnasty jest zestaw sygnalizatorów S M X. Bardzo kompaktowy, zgrabny, mm, niewielkich rozmiarów sygnalizatory. Występuje, jak to zwykle bywa, w dwóch opcjach. Trzy sygnalizatory plus odbiornik oraz opcja cztery sygnały plus odbiornik. E, co ciekawego i co innego od standardowych sygnalizatorów elektronicznych, mm, co cechuje zestaw S M X. Na pewno usuwane, wysuwane do góry i jednocześnie regulowane na dół snackbary, które można sobie zależnie od potrzeb albo wysunąć, można też częściowo je zabezpieczyć, dokręcając do boku na danej wysokości, można wyciągnąć całkowicie w górę. E, widzicie tutaj diody na szczytowych elementach tych snackbarów są diody, które rozróżniają kierunek brania. W momencie brania od brzegu świeci dioda kolorowa, w momencie brania do brzegu świeci dioda biała. Świeci również rolka, diamentowa rolka, e, która ma opcję podświetlenia nocnego. Tą opcję możemy oczywiście zależnie od potrzeb włączyć albo wyłączyć. Standardowo, tak jak w każdym zestawie sygnalizatorów elektronicznych, są opcje regulacji. Pięć opcji regulacji głośności z dodatkową opcją całkowitego wyciszenia sygnalizatora i tryb cichy. Cztery poziomy czułości rolki oraz siedem poziomów różnorodności tonów. Opcja włączenia podświetlenia nocnego poprzez przytrzymanie tego przycisku. Dodatkowo gniazdo wejściowe do podświetlenia swingera. Co ważne w tych sygnalizatorach, mm, są one zasilane zwykłymi bateriami, paluszkami niewielkich rozmiarów. W przypadku brania od brzegu sygnalizator zachowuje się w ten sposób. Świeci dioda kolorowa, w tym przypadku niebieska, i rolka środkowa żyłki. W przypadku brania do brzegu Świeci dioda przeciwna, czyli biała. I tak jak poprzednio, również świeci rolka. Każdy sygnalizator w zestawie ma swoją indywidualną diodę. Diody te różnią się kolorami od siebie. W przypadku zestawu trzy plus jeden mamy kolory czerwony, niebieski, zielony. W przypadku zestawu cztery plus jeden dodatkowo w opcji dochodzi jeszcze kolor żółty. Odbiornik w zestawie S M X jest również kompaktowych rozmiarów, tak samo jak sygnalizatory. Mieści się właściwie, jest bardzo poręczny, mieści się w dłoni bez problemu, jest niewielkich rozmiarów. Opcja włączenia i również zgodnie z sygnalizatorami w przypadku brań od brzegu świeci nam dioda kolorowa. W przypadku brania do brzegu również na centrali mamy te kierunki rozróżnione, świeci dioda dolna, czyli biała. E, opcja podświetlenia nocnego, która jest włączana, można sobie ją wyłączyć. System operacyjny również na niewielkie baterie niewielkich rozmiarów typu A A A. Ciekawym uzupełnieniem do nowoczesnych sygnalizatorów elektronicznych jest zestaw sygnalizatorów Windblade. Są dość nietypowe, nietypowe kształtem, nietypowe zastosowaniem, ale ich zaletą jest duża wszechstronność. Można je zastosować właściwie do każdych warunków nad wodą. Tak jak w przypadku tych dwóch wędek widzimy, że sygnalizatory są naprężone. Tutaj kąt wyjścia sygnalizatora z szybkozłączki jest już regulowany. Tutaj mamy sygnalizator, który jest luźny, na luźnym przegubie. W przypadku konieczności zastosowania niewielkiego naciągu, niewielkiego obciążenia sygnalizatora mechanicznego, używamy go właśnie w ten sposób. Sam sygnalizator nie jest ciężki, niewiele waży i wtedy na bliskich dystansach, na niewielkich odległościach, przy delikatnym łowieniu mamy w ten sposób rozwiązaną sygnalizację mechaniczną brania. Jeżeli potrzebujemy zwiększyć napięcie sygnalizatora, możemy go ustawić pod danym kątem, tak jak w tym przypadku, i wtedy opór tego sygnalizatora nam się zdecydowanie zwiększa. Ten kąt możemy dowolnie regulować, stabilizując go pokrętłem bocznym.